Dzień dobry, tutaj Sebastian Przybyszewski do e, pracodawców e, na terenie Mielec. E, proszę o szybki kontakt. Szukam pracy w, na stanowisku pracodawca, pracownik e, magazynowy, pracownik gospodarczy lub gaz, pracownik malarni proszkowej lub pracownik produkcyjny. Obojętnie co. Proszę o szybki kontakt. siedem trzy jeden dwa siedem siedem pięć osiem trzy. Miłego dnia, życzę powodzenia i oby Wam było dane e, szczęśliwy dzień. Dany szczęśliwy dzień. Sława Ukrainie. Pa, trzymajcie się.